Witam, witam w kolejnym filmie. Ja Ci opowiem Ci o trzech typowych kłamstwach kobiet, które niestety, ale krzywdzą facetów i wprowadzają nieporozumienie do relacji. Pierwsze kłamstwo. Dziewczyna Ci mówi, nie szukam związku, nie szukam przygód. Albo Ci mówi, szukam poważnej relacji. Okej, jak to interpretować? Przede wszystkim Ty nie do końca zwracaj uwagę na logikę tego, co ona mówi, tylko na to, z jakiego poziomu uczuć, emocji kobieta wypowiada tego typu słowa. Bo jeśli kobieta tak mówi, to jest często tekst, który macie sprawdzić. Czy ty zachowasz się tak, a nie inaczej. W tym wypadku, kiedy ona mówi, nie szukam przygód, to ona chce sprawdzić, czy będziesz zbyt miły. Czy jesteś taki. Czy po prostu zaczniesz jej proponować od razu związek. To jest typowe wypuszczenie ciebie w maliny. Może nieraz miałeś taką sytuację, pomyślałeś sobie, chcę się z nią dogadać, dziewczyna szczera, powiedziała, co jej leży na sercu i ty tego nie rozumiesz, bo się z nią spotykasz, kwiatka jej kupiłeś, przytulasz się, rozmawiasz o wspólnej przyszłości, o dzieciach i nagle nie ma kolejnego spotkania. I sobie myślisz, kurwa, gdzie tu jest logika, nie? Przecież ona mówiła, że nie szuka przygód. I widzisz? I to pokazuje, że typowo nie masz pojęcia o kobietach, ponieważ one pewne teksty mówią ci po to, żeby sprawdzić twoją reakcję, to po pierwsze. Po drugie, żeby przetestować, jak ty się zachowasz, a po trzecie, to, co ona mówi, często jest uwarunkowane tym, jak ona się czuje. Jak ona się nie czuje pewna przy tobie, żeby chciała z tobą być, to ci mówi, nie szukam przygód. Bo załóżmy, zacząłeś ją całować od razu szybko na spotkaniu, więc od razu masz tego typu shit test. I teraz jak to zbyć, jak to przeskoczyć? Generalnie pokazując lepszą postawę, mówisz dziewczynie, aha, a ja chciałbym mieszkać na Marsie na przykład, albo co ty nie powiesz? Słaba wymówka. To często zbija te obiekcje. Oczywiście mówisz to z uśmiechem, musisz być taki trochę, wiesz, wyniosły, w wyniosły sposób, żeby to weszło. Kolejne kłamstwo, które często się pojawia u kobiet, to jest kłamstwo typu seks nie jest dla mnie najważniejszy. Ile razy to słyszałeś, próbowałeś poruszać temat seksu z dziewczyną. Seks nie jest najważniejszy. I w tym momencie ja zawsze prostowałem dziewczynę i mówiłem jej, wiesz co, no moje wszystkie najlepsze relacje zaczynały się od seksu. I dziewczyna wtedy co ci może powiedzieć? Ale moje nie. No to jak twoje nie, no to słuchaj, widocznie masz dziwne życie, bo ja rozmawiałem z wieloma znajomymi i zawsze dobry związek zaczyna się od dobrego seksu. Musisz mieć tą siłę argumentu. Musisz jej pokazać, że nie do końca się z nią zgadzasz i ty wiesz lepiej, tak? I wtedy ona ci przytaknie, tym bardziej jak ją pocałujesz, będzie poprowadzona. W przypadku tych toksycznych kobiet one się będą z tobą wykłócać, będą mówiły, że i tak nie masz racji, więc nie ma sensu za bardzo się z nimi zadawać, ani też wchodzić w jakąś tutaj zbyt długą polemikę.
Jedno wiem na pewno, kobiety najczęściej tak właśnie manipulują sytuację, że mówią facetowi, że seks nie jest istotny, no i ten biedny chłopak się skupia na kwiatkach, na przytulaniu, na wrażliwości, a tak naprawdę to jest najgorsze, co mógł zrobić, tak? Bo jakby zaczął znajomość od tego pocałunku, zagłębienia relacji, wiesz, pieszczot łóżkowych, to już by kobieta miała dużo większą motywację. I to oczywiście także jest test i chęć sprawdzenia, kim ty jesteś, jak się zachowasz, co pokażesz i nie wolno ci się zdać na to złapać. Najlepiej jak dziewczyna coś takiego mówić, powiedz jej ciii, już ani słowa, bo za chwilę będziesz krzyczeć, na przykład w łóżku. I ona wtedy się śmieje, bo widzi tą pewność siebie, tak? Albo mówisz jej ciii, rozbieraj się. Dlaczego? Bo to lubię. Ona chce poczuć to przekonanie. Bez tego nie pójdziesz dalej, nie ma takiej opcji. Trzecie kłamstwo, które jest, uważam, bardzo nie fair i jest najczęściej powtarzane facetom już nawet na początku relacji, że ona zawsze miała problemy w życiu przez facetów, że to faceci ją zostawiali, że to faceci ją zdradzali. Ona jest w ogóle niewinna i to się tak po prostu zdarzało bez precedensu, przypadkowo. No słuchaj, jeśli <laughs> dziewczyna ci tak mówi, to już na oko widzisz, że coś jest nie tak. No tak, 5 gości było jebniętych po kolei, 5 było nienormalnych, to raczej jest większe prawdopodobieństwo, że z nią jest coś nie tak. Więc jak ona ci coś takiego mówi, to już widać, że ściemnia. I mało tego, przenosi często presję na ciebie, że z tobą też może być coś nie tak, żebyś się usprawiedliwiał, argumentował, poczuł się do winy i to też jest manipulacja, niestety. Więc absolutnie, jak ci dziewczyna coś takiego mówi, ja bym ją wyprostował. Aha, czyli miałeś 5 gości i z każdym ci nie wyszło, no to chyba statystyka nie gra, nie jest po twojej stronie. I ona zaczyna się tłumaczyć, tak? I widzisz, i wtedy to ty ją uwodzisz. Więc jak już chcesz, to bardziej od tej strony, ponieważ dziewczyna wtedy się tłumaczy i ty masz tą przewagę, że ona inwestuje, a nie ty. Bardzo często tak samo to, jak dziewczyna mówi, że nie chciałaby dzieci, czy że nie wyobraża sobie mieszkać z facetem, to też są kłamstwa, bo zwróć uwagę na to, że jak ona poczuje się z facetem idealnie, zakocha się, to sama pierwsza wyciągnie nogi, będzie pragnąć ślubu, związku i miłości tego faceta. Tak to działa, więc reasumując, nie słuchaj tego, co ci mówią dziewczyny, rób swoje, bądź stanowczy, pewny siebie, bo często to, co ona mówi, to jest tylko test na twoją pewność siebie, na to, jak się zachowasz i czy ją poprowadzisz, tak? Tak to wygląda w praktyce. Tyle na dzisiaj. Jak się podoba, oczywiście zostaw łapkę do góry. To dzisiaj do północy możesz pobrać wszystkie moje najlepsze materiały, aż 70% taniej, tak? Tutaj masz linka, promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź, zobacz, bo ta wiedza zmienia życie. Materiały na temat randek, emocji, seksu, jak się zmienić. 70% taniej, wszystko jeszcze do dzisiaj do północy. Jak nie skorzystasz, niestety, ale podnoszę cenę, ceny materiałów też idą do góry, nawet te normalne, więc warto wykorzystać swoją szansę już teraz. Promocja.uwodzeniewdzień.pl, 70% taniej wszystko. Weź życie w swoje ręce, zmień się, odzyskaj byłą dziewczynę, pokaż kobietom, na co cię stać, bo to działa.